Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Dzień kolejny. Zaczynamy. Ja dzisiaj zabrałem przyczepkę, żeby można było tą zrąbkę suchą zrobić już i zabrać. Andrzej już na miejscu, słyszę, że już piła chodzi, także już coś tam działa. No i zaraz wypakowujemy sprzęt i lecimy dalej z robotą. Dobra. To zaczynamy ten piękny dzień. No tak i tak to było. O ty. My po przerwie mamy zrębki już naszykowane. Mogę to zabierać. Tutaj mniej więcej mam poczyszczone, a tu jeszcze wrócimy. Jak jutro się dogadamy, co i jak, będziemy więcej wiedzieć, wtedy będziemy wiedzieć, ile z tego powycinać ewentualnie. No i tu mamy kupę, która bez mini koparki nawet nie da rady jej rozebrać tutaj, bo to jest nawalone gałęzi, przerzucone to jest ziemią, więc to trzeba będzie, kurde, mini koparą rozciągnąć jakoś, wtedy powybierać z tego i porąbać. Także tą sekcję zostawiamy sobie na dzisiaj, już wchodzimy na tyły, tam paszcze i dalej czyścimy. Wszystko sobie po kolei. A miałem wziąć paliwo tylko, żeby rozrobić mieszanki, bo się skończyła. Mamy awarię i mamy tu opiłki metalu, łożysko się posypało. Tu SKF-a pasek ten dobry jest, a tamten już śmieć trochę. Czekaj, czekaj, podłożę coś, chwila. Dobra, jest. Co tu będzie? 13 tu będzie.
Mamy?
Ja mam chyba u siebie, zaraz zobaczę. Jeszcze chodzi, ale ten, akurat tam przyblokowało, trochę mieliśmy śmieci na dnie. I ten, i bęben żeśmy rozebrali, ale dalej coś przyłapywało i mówimy, co jest, a to się okazuje, że łożysko poszło. No nic, zobaczymy, może dopasujemy, żeby nie jeździć i żeby nie kombinować. Gdzie ja to miałem teraz? Zaraz zobaczę i będziemy działać.
Jedną stronę tylko.
Będzie szło, muzik? Dobra. Mamy to. Ciekawe, czy takie... Jak się do tego dobrać teraz.
Teraz wyciągnąć trzeba było to.
Bo to musi zejść, kur...
No tu cała bieżnia, to jest wciskane prawdopodobnie, wiesz? Ty, tu jest ten klin w środku.
Ja wiem, bo tu jest z tego koła, nie?
A od drugiej strony nic nie zrobi.
Nie. Musimy go całkiem ściągnąć z tego, chuja. Już teraz on nasz fioletowy jest. Tylko trzeba było to ściągnąć, kurwa, nie?
Rozjechana jest po prostu cała.
Mhm.
Okej. Andrzej poleciał do mechanika z tym łożyskiem, żeby spróbować je ogarnąć i może gdzieś tam w rolniczym uda się dostać, jeśli jakieś dziwne nie będą jego rozmiary. No bo stwierdziliśmy, że lepiej to spróbować zrobić, niż zawozić sprzęt i już go nie dostać w tym tygodniu na pewno. Więc no spróbujemy, zobaczymy, co to będzie. Oby się udało. Za jakiś czas pewnie będę wiedział co i jak, a na razie wskakuję na jeżyny tam. Idę wykarczować to, no bo bez sensu, żebym jechał do domu, jak jest co robić, więc zapinam pasy i zaraz się widzimy tam w krzakach. Tylko jeszcze paliwa zaleję i będziemy mogli sobie podziałać. No i szybka informacja odnośnie łożysk. Obydwa tam były dwa łożyska, obydwa są sypnięte, te zewnętrzne dostało gorzej po dupie, a te wewnętrzne trochę mniej, ale też jest do wymiany. Kwalifikuje się, no i teraz Andrzej jedzie zobaczyć do rolniczego, czy coś takiego dostanie, ale z tego co znajomy mechanik mówił, to raczej ciężka sprawa, można by było zamówić je ewentualnie. No ale nie wiadomo, jak to cenowo będzie wyglądać, więc trzeba będzie się dogadać z gościem, z panem właścicielem, czy ewentualnie chce, a no bo jak nie, no to trudno, to będzie musieli spakować mu to w reklamówkę i zawieźć, oddać maszynę, no i tak to będzie wyglądało, więc na ten moment tyle. Wiemy, zobaczymy, czy Andrzejowi się uda dostać. No ale jak mechanik mówi, że wątpi, że coś takiego dostaniemy, to raczej słaby temat będzie chyba. Więc trzeba będzie zamawiać. A jak zamówimy, to będzie pauza, bo na pewno nie przyjdą jutro, więc 2 dni w plecy można powiedzieć. No ale to będziemy wtedy myśleć, jak już będziemy wiedzieć co nieco więcej. Takie grubsze to piłą, nie będę męczył tej tarczy. Tu w ten busz trzeba się wbić.
Trochę udało się przez tą dżunglę przedrzeć, ale tutaj na końcu działki jeszcze mamy kącik niespodzianek. Czytaj Eternit, bardzo dużo kawałków Eternitu. Leży jakieś śmieci, jakaś stara lodówka. Także jest nieźle. Dobra, powalczyłem, narobiłem jeszcze bałaganu więcej, także tylko trzymać kciuki, żeby się rębaka dało zrobić. No i jutro mam nadzieję będziemy z tym lecieć, ale jeszcze nie dzwoniłem do Andrzeja, zobaczę. Po drodze zadzwonię się, spytam, czy się udało dopaść te łożyska. No i tam jeszcze trochę tą gałąź, co była złamana od orzecha, to ją pociąłem. No i tam różnych tych takich pierdół małych, tutaj świerki dookoła. No, także trochę się zrobiło. Na dzisiaj tyle. Czas ja do domu, a jutro zobaczymy. Nawet jeśli rębak będzie dalej niezdolny, no to i tak, i tak mamy orzechy do poprzycinania i czereśnie, także to też będzie roboty zdrowo przy tym, dlatego nie ma co się martwić, będzie co robić. I dobra wiadomość dnia dzisiejszego to jest taka, że Andrzej złożył koło pasowe, jest kompletne z dwoma nowymi łożyskami. Udało się dostać te łożyska w kamieniu, a w wysokiej tam wcisnął u mechanika. No i tyle w sumie. Mamy gotowe koło na jutro, także zakładamy z rańca. Ja tutaj napierdzieliłem tej gałęzi, więc front robót jest, będzie co rąbać. Także spoko, fajnie, że się udało. Zgłosiłem też do właściciela, żeby nie było. Paragon też mamy za łożyska w razie czego. Także tam przy rozliczeniu, żeby to uwzględnić i to, że też nie mogliśmy używać maszyny, myślę, że nie będzie problemu. Jest taki naprawdę w porządku, wydaje się być właściciel, więc no, więc tyle na dzisiaj i lecę. Jutro działamy dalej, lecimy z tym, zobaczymy jak to poleci. Akcja serwisowa trwa. Łożyska wpięte. W ogóle tamte łożyska, które były wcześniej, nie miały, tu Andrzej mówi, takiej jakby zakrywki. Nie były pełne, tylko były tak jakby odsłonięte i może też to było przyczyną, gdzieś syfu naleciało i moment złapało i po wszystkim. Chyba że było, ale wyleciało wcześniej. Nie chcę wskoczyć?
Nie, wskoczyło.
Tak, ale powinno luźno się kręcić chyba, co?
No co ty, kurwa?
A nie, jest, siedzi, no. Siedzi.
Czekaj, gdzie on był, to był.
Stary mechanik jesteś to. <laughs> Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. A czym odkręcałeś wczoraj? Miałeś taką nasadówę, czy tym poszło?
Nie, ty.
O.
No szybko to.
To też olej widać tam, Zimmering też już puszcza chyba powoli. No to chciało teraz tak wejść, coś przyłupać by się wypadało, co?
Nie, on na razie tu. Tu bo jest tu opór. Dobra.
I ten klin musiałby być głębiej, czy trzeba czymś tutaj przypieprzyć?
Nie, nie, on nie wejdzie dalej. Bo tam już jest ten. Czekaj, to szpikulca.
Aha, no tak, bo to nie, no.
Bo tam się opiera o ten.
Tu jest gwint wewnętrzny, przecież tu śrubą się dociąga, nie? To.
Dobra.
A one tu tak były?
Tak.
To już rzeźba jakaś jest widać, zobacz, przecież to kurde.
Bo to w środek wchodzi, wiesz?
Kumam.
Kluczyka.
Jak na razie wszystko cyka jak trzeba. Także sprzęt działa. Wywaliliśmy tu trochę róż. Trochę, całą kupę róż takich grubych. Tą suszkę musimy jeszcze spuścić, bo tu z niej nic nie będzie. No i powolutku lecimy dalej, tutaj w głąb. I sprzątanie świata. Trochę przygrabiamy tutaj takie te luźne popierdółki, żeby tu podjechać rębakiem pod kubkę, wrzucić to i będzie trochę czyściej. Co jest, kurde? Coś mnie tu wylata.
I u nas kolejna akcja serwisowa. Wymieniamy, znaczy obracamy noże, bo już dostały tak w dupę, że czuć, że słabo idzie. Kurde, tam nalazło tego badziewia. O, to. O, jak widać. Będzie 16? No taki luźny, że mnie objechał, wiesz? Chyba lepiej będzie tym jednak, panie majster.
Nie objedziesz.
A tu spoko jest, zobacz, dojście. O kurde, tutaj to ktoś dopierdzielił. Dobra, ale poszedł, poszedł, jest. Puścił, to najważniejsze. 139 zestaw noży znalazłem nawet. Teraz, także nie ma tragedii, nie? Ale na szczęście nie trzeba kupować, bo jest druga strona. Nowa. Dobra, poszło. Oż kurde, te trzymała. Ale poszło. Dobra, jeszcze ostatnia, żeby puściła tylko i idziemy w domu. Och, dobra, jest. Pełne obroty zrobimy, sprawdzimy, czy nic nie haczy. Nie powinno, nie?
Odejdź stamtąd.
Rękę włożę, sprawdzimy, czy jest git, nie?
Jedzie!
Nic nie haczy, nic nie trzeszczy. Elegancko chodzi, także.
Te pięty jak chcesz, to możesz szlifować.
I kolejny dzień czyszczenia za nami. Mamy już tu ogarnięty ten cały kącik, więc można powiedzieć, że się przejaśniło tutaj trochę. Spuściliśmy jeszcze tą czereśnię, kawałek sobie, żeby też pozbierać trochę tych czereśni. No i co? Jutro plan taki, żeby orzecha tu poprzycinać, dwie czereśnie do przycięcia. Tam mamy przy tych owocówkach trochę roboty. No i tutaj zobaczymy jeszcze, co z tym będziemy robić dokładnie. Może się okazać, że na razie zostaną tak jak są, a później się decyzję jeszcze podejmie, jaką w przyszłości Jak ewentualnie będzie ta jabłonka przeszkadzać przy budowie, to wtedy ją po prostu zdecydujemy, żeby ją wyciąć, a na razie zostają prawdopodobnie te owocówki i tak się zostawi, no bo zostały nam 2 dni, kiedy będziemy mieli rębaka, no przez weekend nie będziemy trzymać, bo nie będziemy robić, a płacić za to to jest bez sensu, więc ile nam się uda do końca tygodnia zrobić rębakiem, to zrobimy, a reszta, tam są takie chaszcze, bardzo dużo jeżyn, wszystkiego, to tam się wbije mini koparą, ściągnę to wszystko na kupę, a zostawimy to na miesiąc czy na półtora na kupce. I jak to podesnie wszystko, to wtedy się rzuci zapałkę. W ciągu paru minut się spali wszystko i tyle, bo grzebać się z tymi jeżynami to po prostu jest masakra tam. Więcej roboty szarpania niż to warte. No, a tak poza tym to spoko. Nabiera kształtów to wszystko. Jeszcze 2 dzionki, jeszcze będzie lepiej i no i tyle. Także ja spadam. Na dzisiaj koniec. Jutro działamy dalej. Dzień kolejny. Zaraz zaczynamy robić robotę. Kurde, dobrze wczoraj nam się udało, słuchajcie, trochę te gałęzie przyciąć, trochę czereśni zerwać, no bo dzisiaj pusta czereśnia praktycznie jest. Opierdzieliły szpaki, wszystko, a jak przyjechałem, to nawet stąd uciekały. No bo tutaj na ziemi nawet siedziały i wpierdzielały te resztki. Także w ostatniej chwili można <laughs> powiedzieć, że coś tam jeszcze zebraliśmy z tej czereśni. No i co dzisiaj? Lecimy z tym orzechem. Na pewno trzeba go poprzycinać. Na pewno nie tak jak tamtego, tylko zostawimy go więcej. Tutaj kurde miałem wziąć dzisiaj, żeby impakta, żeby szybciej odkręcić te kurde te panele, no ale będziemy musieli to ręcznie zrobić. Znaczy w sensie, no jakimś kluczem tam. No i co, przycinamy? To chyba te dwa trzeba będzie, żeby nic nie uszkodzić. Wydaje mi się, albo nie wiem czy nie trzy nawet. To ale to szybko, ile tu jest? Po 3 śruby na panelu. Po 6 znaczy się. I to ogarniemy, później też przy czereśni też trzeba będzie zrobić to samo, bo będziemy ją przycinać. No i co, jedziemy z tym dalej. Tam mamy trochę krzaków jeszcze do wycięcia, ale tam już jest niewiele. Chyba pierw zejdziemy się za orzecha, zetniemy go całego, później weźmiemy się za czereśnię obydwie i tam ogarniemy ten przód jeszcze trochę, żeby pod mini koparę był gotowy, żeby tam rozrównać te krzoki, ale to chyba nie w tym tygodniu, myślę też, że w poniedziałek z mini koparą to przylecimy, taki ostatni dzień będzie trochę ogarniania. I co? Dalej? No i nic, no trzeba działać. Powiem wam, że trochę czuć już ten tydzień w łapach, bo trochę się tutaj nanosiliśmy tego, naciągaliśmy. No ale efekt chyba jest już, można powiedzieć, taki zadowalający nawet. No i tyle. Jedziemy z tym powolutku do przodu. Idę rozpakowywać sprzęt, zaraz Andrzej dojedzie i trzeba działać.
I czereśnie mamy wygolone, tutaj troszkę wysprzątane, tyle o ile, wycięte to najgrubsze. No i musieli dać po dostawę paliwa, bo powiem wam, że tego paliwa to przez ten tydzień poszło zdrowo. Tu mieszanka, a tutaj zwykłe. I to, i to potrzebne. No i teraz lecimy z orzechem.
No i mamy to zakończone. Orzech ścięty, zrąbany, ale niestety tam gdzie drzewo rżną, tam wióry lecą i niestety gałązka nam zaczepiła tu o panel. Mamy do wymiany panel. Trudno, będzie po kieszeni <laughs> niestety. Ale one nie są drogie jakieś bardzo. Myślę, że do stówki to się znajdzie. Wymieni się. No i tyle. Także tak to wygląda. Coś się musiało stać nie tak. <laughs> Jak za dobrze idzie, to zawsze coś musi później się wydarzyć. No i tyle w sumie. Przykręcamy panele z powrotem i plan na dzisiaj wykonany będzie. Jutro jeszcze tu wlecimy w te chaszcze. Takie sprzątanko, a później resztę jeszcze, jeśli chodzi o pozwożenie drewna, to jakoś w międzyczasie będę miał czas, to podskoczę. Pozwożę to na kubkę gdzieś jedną. Jeszcze się pozgrabia, jak to trochę przeschnie, to pocięte. Może to nieco się wypali jakieś kubki i będziemy mieli temat załatwiony. Dobra, to bierzemy się za przykręcanie paneli. I czwarta godzina wybiła, zawijamy się stąd. Jutro wracamy. Rano ma coś popadywać, ale miejmy nadzieję, że nie będzie źle. I czyścimy dalej, ostatni dzień z rębakiem jutro. Do następnego.